Sprawdzenie map sensora w silniku 1.9 CDTI 120 koni. Map sensor, czyli czujnik ciśnienia, znajduje się tutaj. Czujnik przykręcony jest do kolektora dolotowego. Przykręcony jest na jedną śrubkę gwiazdkową. Ogólnie czujnik ciśnienia odpowiada za odczyt ciśnienia w układzie dolotowym. Jeżeli ten czujnik jest zabrudzony, może na przykład wadliwie działać zawór EGR. To może powodować szarpanie silnika lub błędy nawet zaworu EGR. Po wyjęciu czujnik ciśnienia może wyglądać tak. Tu widzimy taki drucik, który odczytuje ciśnienie w układzie dolotowym. Ten czujnik należy delikatnie wyczyścić, aby ten pręcik, który odczytuje ciśnienie, nie był zabrudzony i lepiej odczytywał ciśnienie. Także jeżeli mamy na początku takie objawy jak szarpanie, najlepiej sprawdzić ten czujnik. Tu mamy przepustnicę odkręconą, kolektor dolotowy, który jest cały zabrudzony sadzą, i czujnik, który tam jest wmontowany, na pewno też jest cały zalepiony. Czujnik, jeżeli źle odczytuje ciśnienie, może nawet powodować zwiększone spalanie paliwa.
Czujnik po wyczyszczeniu wygląda tak. Widać ten pręcik już, który odczytuje ciśnienie.